Czeka nas kolejny upalny weekend z małym prawdopodobieństwem wystąpienia opadów deszczu. Dzień dobry Państwu, Gabriela Szewczyk, zapraszam na prognozę pogody. W piątek Lubelszczyzna nadal będzie znajdowała się pod wpływem obszaru podwyższonego ciśnienia z centrum nad zachodnią Rosją. Napłyną gorące masy powietrza. W najcieplejszym momencie dnia możemy się spodziewać temperatury powyżej 32 stopni. Do południa zachmurzenie małe, później wzrost zachmurzenia do umiarkowanego. Po południu i w nocy chmury zaczną zanikać. Wiatr słaby z kierunku południowo-wschodniego. W nocy z piątku na sobotę temperatura minimalna będzie powyżej 18 stopni, a w południowej części Lubelszczyzny prognozowane są noce tropikalne, czyli temperatura powyżej 20 stopni. Również tej nocy będziemy pod wpływem chłodnego frontu atmosferycznego, który zmieni kierunek napływu mas powietrznych na północny zachód. Spowoduje to podział Lubelszczyzny na chłodniejszą część północną i cieplejszą południową. W dzień temperatura maksymalna w północnej części do 27 stopni, na południu Lubelszczyzny do 33. W nocy i w godzinach porannych temperatura minimalna będzie wynosiła od 13 do 17 stopni. Rano niebo bezchmurne, natomiast w godzinach okołopołudniowych wystąpi rozwój chmur. Wieczór i noc z małym zachmurzeniem. Tylko w zachodniej i północnej części regionu mogą wystąpić przelotne opady deszczu. Wiatr umiarkowany. W niedzielę Lubelszczyzna pozostanie w oddziaływaniu cyrkulacji północnej przynoszącej masy powietrza polarnego morskiego. Przed południem prognozowany jest wzrost temperatury do 29 stopni na południu, natomiast na północy regionu znacznie chłodniej. Po południu w związku z przemieszczającym się nad Lubelszczyzną frontem chłodnym nastąpi spadek temperatury do 22 stopni. Lokalnie mogą wystąpić przelotne opady deszczu. W nocy temperatura minimalna wyniesie 12 stopni. Od godzin porannych do południowych na całym obszarze zachmurzenie umiarkowane. Wieczorem i w nocy wzrost zachmurzenia do całkowitego, wiatr słaby z kierunku północnego. W ten weekend temperatura będzie idealna, aby po raz ostatni w te wakacje spotkać się nad wodą, a więc ekipa Dziennika Wschodniego zaprasza Państwa już jutro nad Zalew Zemborzycki, żeby pożegnać wakacje w towarzystwie dobrej zabawy. Do zobaczenia!